Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Mamma mia, nie mam chleba, nie mam e, drożdży, nie mam też zakwasu. Ale wiesz co mam? Mam alternatywny sposób na zrobienie chleba. Chleb irlandzki, bardzo dobry przepis, oryginalny przepis. Ale go zmodyfikowałam i zrobiłam, zaraz zobaczysz jak. No i też mam na moim kanale przepis na chleb bez drożdży i bez zakwasu. Tu u góry na końcu filmiku zobaczysz ikonkę, możesz kliknąć i zobaczyć. I zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. A teraz co robimy? Zabieramy się do przepisu. I tak, do przygotowania potrzebne nam jest mąka pszenna, mąka razowa, mleko, jogurt, sól i sodka. Oczywiście składniki znajdziecie pod filmikiem, a teraz co robimy, kochani? Do miski wsypujemy obie mąki. Mąkę pszenną, mąkę razową. Dodajemy sól, łyżeczkę soli, półtora łyżeczki e, sody. To, kochani, pięknie zamieszamy. Ok. I teraz wlejemy nasze mleko i wlejemy nasz jogurt. I teraz wszystko zamieszamy. Założyłam sobie rękawiczki i dalej mieszam. Piekarnik, kochani, piekarnik nastawiamy na dwieście dwadzieścia pięć stopni. E, potrzebna będzie nam taka zwykła keksówka. Teraz rękoma zarobimy. E, zarobione ciasto przekładamy do naszej foremki. Ono jest takie lepiące, ale to nic. Troszkę to będzie nam się lepiej masować ten chlebek. Rozkładać. Teraz nożem zrobimy krzyż. Tak wygląda chlebek po upieczeniu. Zaraz go wyciągnę i ostudzę, a później będziemy próbować. Ostudzony, ładnie wygląda, zobaczcie. O, taki fajny. I zaraz już przy Was rozkroję. Kroję dwie, kilka kromeczek ukroję, to zobaczycie. Widzicie? Zaraz Wam powiem, jak on tutaj z bliska. Tak wygląda. Jest właśnie e, razowy z mąką pszenną i zaraz Wam powiem jakie. Mm. Bardzo dobry.
Taki jest inny, bo czuć sodę. Troszkę czuć sodki, ale to nic. Ale fajnie wygląda, zobaczcie. Także nawet jak nie mamy drożdży i zakwasu, możemy chlebek zrobić irlandzki. Zapraszam do robienia tego wspaniałego chlebka. Zapraszam Ciebie na mój kanał Mangiare u Ewki. Rób tu na dole subskrypcję i do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti!